Hej, cześć, to jest Yakuza i zapraszam was do kolejnego odcinka serii Darkest Dungeon. Dziś kontynuujemy grę, dziś gramy tymi oto postaciami, takie przedmioty. No idziemy na jedną ogniskową misję do zbadania sal całych. dziewięćdziesiąt procent. I idziemy. Eee, tyle pochodni. Trzy łopaty, dwoje kluczy, trzy, trzy, trzy. Trzy niech będą. To się przyda, to się przyda i wyrzucę od razu. Laudanum nie za bardzo. Piłka. Hmm. Może jedno laudanum. Łopaty są, pochodnie są, jakieś dodatkowe rzeczy są. Więc kontynuujmy dalej. Naprzód. Dzisiaj zimie się zrobiło. No nie wariuj laptop. Kiedy się włącza coś, tu się nagrzewać. Swój palnie.
To prosecute our war against the swine, we must first scout their squalid homes.
Podobno teraz będę musiał robić co jakiś czas przerwę z tym nagrywaniem. Raczej zatrzymać nagranie i poczekać się ogrzeje. Czyli ochłodzi, bo grzeje to już to robi. Kurde. Za chwilę w ustawienia wezmę i grafikę obniżę. No, świniaki są. Ja się przestał. Eee, mamy bębniarza, bierzmy go. Eee, Jak już teraz załatwię tego, a ten pójdzie zaraz.
Continue the onslaught.
czternaście ledwo prawie mógł nie, dos- nie zginąć.
Destroy them all.
No trucizna. Dobry unik. I dobry unik. E, padłeś.
Confidence surges as the enemy crumbles.
E, tak. E, trucizna. Padłeś, draniu.
Annihilated.
Szybko ich załatwić. Pudło. Padaj teraz, rzecz.
Destroyed.
Fajowe rzeczy.
Foolish horrors.
Yy, to na pewno biorę to.
Brought low and driven into the mud.
Czyli wszystko. Odbijaj się chcę, przepraszam. Yy. Mogę przynajmniej dwa pokoje ominąć. Jest coś takiego, takiego. I mamy to, bierzemy. Kas może za landanum. No tak. Bierzemy to, resztę zostawiamy. Tutaj dół idziemy tu oczyścić. Pułapka! Zdążę zauważyć, kiedy już weszłem w to. Mamy rzeczy.
A fortune waiting to be spent.
Ja nie wezmę tego. Hmm. Prędzej mi się przydadzą odtrutki. Świat, co mamy? Skarb. Załatwimy chyba ich tak, na tym świetle.
The will to fight.
Ma tu osłabienie unik. Macie o tym. Padnie? Nie za bardzo, kurde. Masz.
Decimated.
Uniki szybko. Dobrze, że nie dostał. To się znowu musiał go bardziej leczyć. On musi zginąć teraz.
Their formation is broken.
I stres mi da.
Maintain the offensive.
Pudło mógłby paść jak dostał. Siedem musi być leczony. Po cholera. To światło to zwiększy.
A time to perform beyond one's limits.
Kus też trzeba. Stres. Tobie. Arlekina wziąłem, żeby go lepszy i do tego młynarza.
Dwa. Cały on. Padaj.
Press this advantage. Give them no quarter.
Cały on. Zawsze cztery nie, nie trzeba.
Be wary.
Kasy będzie mało.
Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
Już to widać. Ubogo tutaj mają w tym chlewie. To chyba chlew. Woda się tutaj jest. E, badziewie. Gnamy, gnamy. Gnamy, gnamy, szybciej gnamy. Witaj w drzwi. O, znowu. Mamy. E.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
Jakieś lepsze rzeczy. siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Czyli ty. Jesteś od pułapek. Raz, dwa, trzy. Bo są i tak słabi, więc trzeba się... Wzmocnić znów świniak jeszcze z tyłu tamten. osiemnaście. Krwawienie oczywiście. Trzeba się wzmocnić. Zwierzę, świniaku. Wzmacniamy się. No dostał mnie trucizna. Jest, świetnie. Cholero. Co robimy?
In radiance may we find victory.
Uniki. Atakujemy czy leczymy, leczymy. Kurde, nic nie robi, nie atakuje ich.
A momentary abatement.
Za chwilę padnę. Laptop się przegrzewa znowu. Co tym razem pójdzie jeszcze źle. O, więcej uników. Nic nie zrobią. Świniak. Nie traf. No kurde, świniaku. Znaczy tylko jedna osoba stała się stresu. Padasz?
Obliterated.
Oj, tak powinienem. Trzeba dobrze patrzeć na kolejność.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Raczej powinienem przyciągnąć, żeby ciało, truchła zniknęły.
siedem, pięć. Nic więcej. Co, żeby zczyścić.
A powerful blow.
To daje dwa na pięć. Zginął. Zczyszczony. Zapomniałem użyć odtrutki. Ech. A wciąż sześć ma. Można się pomylić. Bez krwawienia. Jest. Zajmujemy. Dlaczego by się przydać lekin? Ale trochę się źle czuję, kurczę, głowa mnie trochę boli. Jak zawsze głowa boli, to oczy.
Eradicated.
Mnie to wkurza. Wystarczy, że samo machnę oczami już bolą. Nie, że nie wiem. Co tu się daje? Coś konkretnego? Nie wiem, nie. Jeszcze nic nie zostało złego.
A handsome reward for a task well performed.
Gwizdek. Tak, gwizdek by się sprzedało. Jeśli to łap używaj. Nic nie mam do wrzucenia. Mm. Kasy będzie strasznie mało. Nie. Chciałem to spalić, ale to nie to do spalania, to nie jest do spalania. To są takie dokumenty do spalania, które jak się spali, to można negatywny efekt zdjąć. Eee, u. U, U. Nic. Ja to. Larwy. Czerwie raczej.
Begone, fiend.
jedenaście. I dwa naraz.
Back to the pit.
U, cholera. To chyba bierzemy to. To jednak się opłacało tu przyjść. To daje tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Żony pieniądz. A zaraz trzeba obozowisko robić. A tu pójdę, a czy jak to tak? No nie, tędy. A tędy.
Pułapek, których nie widać. Jak zwykle trzeba wejść.
Carelessness will find no clemency in this place.
Kurde, so. Zaskoczenie na szczęście. Świniak, przychodź do mnie.
Masterfully executed.
Świniaku, przyzywam cię. Krwawienie. Jest. Uniki. Co? Wpierdol przez krzyżowca zaraz będzie. Jest. Wszystko odhaczone. Muszę świniaka. Pełniarza.
A death by inches.
Jechany katar. Eee, szesnaście. Dostaje świniaku w łeb. To znaczenie, kurde, będzie ciekawe się zaatakuje, ale nie zaatakuje. Ten tuż pada, ten zaraz dostaje łomot. Hu, dwadzieścia dziewięć. Wściekły. Myślałem, że szóste zwyczaj.
Great is the weapon that cuts on its own.
Dystansowe. Robimy to teraz. Do obozowisko. Tak dobrze robić.
Cruel weather, furtive and vulnerable.
Biorę to, to.
Rats in a maze.
Cytrynę. Mam już za to. I za te żarcie tutaj. Ech, to nie będę mógł. Tak może? Ale nie mogę, kurde. Muszę tak zrobić. W ogóle nie użyję. Zdejmuję stres. A kurczę, nie wziąłem jakichś dobrych rzeczy do ulepszania się. Od stresu, dobrze. To na siebie. To daje ocie. A, słoń, widziałem słonika.
E, słoik się przyda, czy nie? Nie za bardzo. Do ogłuszenia już tego nie będę używał. Zawsze takie rzeczy do ogłuszenia, ale na początku się przydają, wtedy już nigdy. To na siebie. Zwiększyła sobie od stresu, ale dużo. A tu czterdzieści. Koniec tury. Jaka tura? Obozowisko.
The way is lit, the path is clear.
Nie otwierałem tego, nie chcę wiedzieć, co to jest.
We require only the strength to follow it.
Zawsze negatywne to było. Idziemy tędy. E, loch jaki pusty. Nastawi, następny raz idę do żółtego poziomu. Kurde, świniak potęga. Ech. Jest czas załatwić, ale za mała. Chodź tutaj. Kurde. Uniki jak najszybciej.
The ground quakes.
Cholera. Ale mocno. Parę urwał. Ale fatalnie się czuję, kurde, boli kręgosłup, cała reszta ciała. Trzeba jakoś przeżyć tę chorobę. Hmm, przyciągamy, przyciągamy. Pada wszystko, co tu jest złe. Świniaki odlatują. Tam, gdzie świniaki odlatują? Do ubojni. <laughs> Było śmieszne. Na mnie przynajmniej.
Precision.
Kurde, nie mów przez nos. Od razu łomotujemy im łeb. Łomotujemy. Bo tak słowo istnieje. To daje kryt.
This expedition at least promises success.
E. Obraz to złoto jeszcze jest miejsce. Jeszcze troszkę złota mogę wziąć ze sobą.
Tak, nie biorę tamtego. O, tu mamy.
Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood.
Będę mógł wziąć to wszystko? Nie za bardzo. Bo woda się tego mogę wziąć. Klucze w ogóle się nie przydadzą, kurde. Ale zwiat będzie potężny. Eee. E, cytryn, sio. Ech, to nic. O, mamy worek. A w worku mamy... A, nic cię... No, są jakieś rzeczy, ale... Ech. Łopaty. O, klucze jeszcze mogą się przydać. Pajączki! Nie dostał, kurde. Żadnych krytyków. Nie róbcie mi tego. Oznaczony i ogłuszony! Co z wami? Pająk... Pająkowate istoty.
How quickly the tide
O cholera! Światło na maksa! Alarm! Kurwa. Dwóch padło, kurde.
executed with impunity.
Kurde, jeśli będzie w pokoju walka. Leczenie, leczenie, leczenie. Będę za potęgę. siedemnastu. Jeszcze krwawienie. O to będzie na... Już się kończy krwawienie. Nie, tak, nie kończy się, kurde. To ja na co innego zaznaczyłem, kurde mać. Dziewięć, dziewięć. Nic nie zdejmujemy. Pająk padnie od krwawienia. I padaj.
The slow death,
Było blisko wrót śmierci.
unforgiving.
Bierzemy to, bierzemy to. Kamień krwawienia. Zioła się nie przydadzą. Będzie, że nie jestem aż tak stratny. Ech, idziemy jeszcze tam. Walka już na maksimum.
The light, the promise of safety.
Normalni przeciwnicy. Przyciągam lepiej babę.
Impressive.
dziesięć. Krwawienie na pięć, ale trzy. Padł, ale kościotrup przeżył. Padasz. A ten pan nic nie zrobi. Nie trzeba leczyć za bardzo. Czas pokroić żeberka.
Another one falls.
<laughs> Nie wezmę obrazu.
Seize this momentum. Push on to the task's end.
Dobra, wyrzucamy pochodnie, bo już się nie przydadzą.
As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear.
Trzeba z tego coś wyciągnąć więcej. Pułapka oczywiście, której nie widać, bo coś lepi. Tak jak ja. To tacy jak ja. Nieudacznicy, którzy nie widzą, co mają przed sobą. Hmm. Pochodnia no. No to będzie tylko pochodnia. Nie chcę się zgasić światło. Żeby coś tam więcej zostać, ale nic ciekawego.
The swine folk's memories may yet prove to be navigable.
Wiele razy mówiłem, że poczytam, co, co niektóre rzeczy dają, cóż nie jestem pewien, ale leniwy i nie chce się robić. dziewięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt pięć po czterysta, pięćset, do tego mam to i to może sprzedać. Osiem obrazów. Dobrze poszło. Mamy no to wampiryzm, osłabienie, taki wręcz osłabiony, tak jak z norowiska. Konsumpcji prowiant, nie, czy to w ogóle jest dobre. Przynajmniej tej się nie stosuje. Wyczerpanie. E. To takie może być, ale nie do końca. Zależy ile obrażeń by dostawał. Chociaż na obrażeniach nie bazuje za bardzo ta postać.
A fresh irritant to some, a sanguine memory to me.
cztery tysiące siedemset. Hmm. Sprawdzam, co tutaj mamy. Mamy ten przegląd, nie jest zły nawet. Poziom nie zdobył. To słabo. Popatrzmy, jakie tutaj rzeczy można. Księga i obrazy. No pierścień nie jest zły. Ochrona i max P Z. Większe obrażenia, ale można przyjąć, który zwiększa obrażenia.
No, dobrze było tu pójść, ale dwa obozowiska. Moja drużyna może być gotowa na to. Mogę ty wziąć? Nie. Muszą być ci. No tak, oni też może pójść. No więc pójdę z tą ekipą. Znaczy nie, dwie kapłanki. Pójdę z rycerzem i kapłanką jedną. Na pewno on pójdzie. I jeszcze ktoś. To jest to plaga. Może być od plagi. Mamy tutaj awanturniczka. Ulepszyć mogę, jak się wymienię. A tu... Nie. Cholera. To chyba. Nie broń, tylko umiejętności. Tańsze. No, ulepszamy te, bo nie zrobię tego w ogóle. Chcę już lepszych wojowników dostawać. No tak, dwanaście musi być. Może być czternaście. Jest.
Great heroes can be found even here, in the mud and rain.
Wymienię na to to... No czterdzieści mam. Widziałem. To będę mógł ulepszyć tu za to. Ta niedługo będę mógł ulepszyć bardziej. Eee, błyskotki zdejmujemy. Bo już przestać nagrywać. I teraz zobaczę, czy pójdę... Panie, chciałem na trzeci poziom ulepszyć Chestera, żeby pójść tu. Także na dobry jest... Zapomniałem, kurde, trzeba wyleczyć tych e, ofiary losu. Kogoś wyleczyć z czegoś mogę? Poza żądza krwi, postanowienie. Dobra, tych jakoś czegoś wyleczyć. Słoniowe ucho na pewno. Sio. Słoniowe ucho. Poczucie winy. E, to też będę się poczytać, co daje. Kurza ślepota to... E, takie se.
Słoniowe ucho znowu i zęby. Twienie. Przodo stres. Zmartwię też tak samo może się wyleczyć. Słoniowe ucho tylko. Tak potrzebuję popierś. Przepraszam, że trochę przedłużyłem, ale taki otępiały jestem. I tylko wydłużyć lekko odcinek. Więc skoro to ci skróciliście, zostało hej, cześć, pa.